Witajcie serdecznie, z tej strony Lego Fanka. Już jutro jest premiera magazynu Lego Ninjago numer jedenaście na dwa tysiące dwudziesty rok, a ja właśnie mam go w swoich rękach przedpremierowo, także zobaczymy, co ukrywa się w środku. Są tutaj trzy dodatki, limitowana ko- karta Cole kontra Generał Vex, saszetka z naklejkami oraz saszetka z figurką Richiego. Na okładce znajdziemy Kaja z trzynastego sezonu w lśniącej złotej zbroi, a w środku dwanaście stron komiksu, wiele łamigłówek, zagadek, ciekawostek o Ninjago, a także dwa świetnie zrobione plakaty. Szczególnie podoba mi się ta bitwa smoków na dole. Kolejny numer pojawi się pierwszego grudnia i będzie zawierać figurkę Jaya z dwunastego sezonu. Będzie to ostatni magazyn nawiązujący do tego sezonu, a w kolejnym znajdziemy już figurkę z trzynastego sezonu. Muszę przyznać, że figurka jest niesamowicie wykonana, duża dbałość o detale, a szczególnie podobają mi się nadruki na torsie. Zobaczcie tą czaszkę, tą probówkę, a także serduszko z tyłu. Początkowo myślałam, że ta główka to jest jakieś nakrycie głowy, a tu się okazuje, że to jest specjalnie wymodelowany odlew dla tej figurki. Dodatkowo mamy jeszcze czarny kucyk, element zapoczątkowany w serii Ninjago, w Skybound, został stworzony dla Nadakana. Piękna pomarańczowa katana, jeszcze w tej kolorze nie miałam tego elementu i naprawdę wygląda szałowo. A dodatkowo jeszcze atrybut, czyli zielona deskorolka. Jak najbardziej mogę polecić ten numer. W tej cenie otrzymujemy również limitowaną kartę, a także saszetkę z naklejkami. Niedługo możecie się spodziewać openingu multipacku naklejek. Wrzucę go na kanale. Także serdecznie zapraszam do oglądania i odwiedzenia kiosków już trzeciego listopada, czyli jutro, bo wtedy jest premiera tej gazetki. Niestety niektóre osoby już mogą mieć tą figurkę, bo wystąpiła ona w kilku zestawach, ale chyba nie da się zrobić dodatku, który będzie pasować każdemu. Trzeba byłoby stworzyć figurkę, której nie ma w żadnym zestawie, a to jest kosztowne. Także piszcie w komentarzu, czy planujecie kupić, co sądzicie o tym magazynie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!